Mamy przygotowany roztwór soli, solankę o stężeniu 9% i ponieważ te liny ważą 3 kg, to musimy odlać, odmierzyć jeszcze 3 litry solanki. No tutaj do tego garczka. O, litr. Zaraz z tej strony ja zerknę, za dużo. No już jest. Teraz dosypiemy przyprawy sułtańskiej, którą można nabyć w sklepie internetowym <clears throat> tradismak.pl. Dosypiemy jakąś tam określoną ilość stacyjnie i zanurzamy dzwonka w solance. I to zaraz powędruje do chłodnego pomieszczenia, gdzie jest temperatura 4 stopni. Natomiast pstrągi wkładamy do solanki. Powinno nam pozostać 3 litry tej solanki i można tutaj zobaczyć, że one są całe zanurzone i tak samo powędrują do pomieszczenia, w którym jest temperatura 4 stopni. Koła oddzielać od słoniny. Tutaj mamy.
Proszę zwrócić uwagę, że stosując tutaj flokowanie, możemy sobie pozwolić na mniejsze odcinki, mniejsze kółka.
Z kością. Teraz może ja wytnę te żebra. Zaczynamy bardziej z tej strony, dlatego że tu są schowane chrząstki kości żeber, które układają się w ten sposób.
Natomiast tutaj niestety musimy robić tak, jak nam pozwala jelito. I jak przetniemy.